Paula, no niestety był to dla Was ostatni odcinek Tańca z Gwiazdami. Jak myślisz, dlaczego?
Ja uważam, że Wojtek tak zrobił kawał dobrej roboty, dlatego że ja tak jakby nikt nie wie, i z jakimi ograniczeniami się my borykaliśmy. To są nierozciągnięte stopy i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim problemy takie w pamięci, żeby można było odtworzyć to, co się nauczyliśmy, nie? Ja mam wielki szacunek do tego, że on w ogóle wziął udział. Cieszę się, że był pod moimi skrzydłami. Jakkolwiek to była krótka przygoda, to mam nadzieję, że był zaopiekowany. Natomiast nie dziwi mnie to, jakby tutaj występują e, młodzi ludzie, którzy idą jakby e, za ciosem. Natomiast tutaj e, po prostu e, nie mogliśmy przeskoczyć pewnych rzeczy, aczkolwiek ja miałam ogromną przyjemność i jestem bardzo dumna z Wojtka, że zatańczył ten walc wiedeński jak na swoje możliwości, słuchajcie. sześćdziesiąt siedem lat, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Był czuły, opiekuńczy, przynosił mi owoce na treningi.
Wojtek tutaj jest, może go zawołamy jednak. Wojtek, zapraszamy Cię bardzo serdecznie.
Że byłeś czuły,
Jaka to była przygoda dla Ciebie? No niestety już się zakończyła.
Wspaniała przygoda, na pewno warto było spróbować. Wyszedłem spoza swojej strefy komfortu. Staram się y, poznawać nowe aktywności, sprawdzać je dla ludzi starszych. Wydaje się, że taniec jest taką specjalnością y, dla, właśnie dla, dla tych starszych osób. Może nie w takiej ilości, jak my to próbowaliśmy robić po osiem godzin dziennie, ale po dwie godziny y, trzy razy w tygodniu na pewno osobom starszym pozwoli na to, żeby ta sprawność była utrzymywana.
ale dzielny, nigdy nie powiedział mi nie. Ja byłam perfekcjonistką, mówiłam jeszcze raz, i jeszcze raz, jeszcze raz. Oczywiście tak naprawdę chciałam to tego dla niego, żeby potem jak stanie na parkiecie, czuł się, czuł się naprawdę dobrze z tym, no bo czułam wielką odpowiedzialność, ale naprawdę good job.
Bardzo, bardzo trudna profesja ten taniec. Ja trenowałem lekkoatletykę i były to konkurencje trudne, bo wieloboj, dziesięć konkurencji i z tymi dziesięcioma konkurencjami potrafiłem sobie dawać radę, natomiast każdy taniec jest inny i tutaj być specjalistą we wszystkim to się nie da.
Ale było wspaniale. Dziękuję Wam bardzo za rozmowę i trzymamy kciuki za kontynuację, być może już e, poza e, tutaj programem.
I pewnie coś tam wymyślimy z Tomkiem, z, z synem, coś nowego, jako, jakąś nową działalność.
Mieliśmy też cudne wsparcie od rodziny i Wojtek miał od swojej, ja miałam od mojego Mariusza, od najbliższych. Słuchajcie, to jest niesamowite, jak, jak, jak miłość pomaga właśnie w tym.
No, widać ile,